Wieczór. Dobry wieczór, jest środa przed moim wyjazdem do Polski. Jest wieczór środowy. Ja się właśnie szykuję. I tak pomyślałam sobie, że wypijemy sobie taką krótką kawkę. Krótką, bo zaraz będę dzwoniła do mamy. Natomiast wypijmy sobie taką ostatnią krótką kawkę w jesiennym kubku, ponieważ jak już wrócę z Polski, to już będzie obowiązywał kubek zimowy, kubek bożonarodzeniowy, świąteczny. Także ostatnia kawa i to chyba ostatnia moja bezkofeinówka. Czekajcie, przymknę tylko okno, bo strasznie muchy lecą do domu. Tutaj jest jednak znacznie cieplej niż na dworzu i one szukają schronienia w ciepełku, co nie bardzo mi się podoba. W każdym razie witam się z Wami ostatnią kawką jesienną. To tylko pies. Za mną nieporządek, dlatego że jestem w trakcie pakowania. W ogóle zobaczcie, jaki kupiłam sobie chleb na drogę. To jest jeden z droższych chlebów, jaki w życiu kupowałam. I w ogóle bym na to nie spojrzała, tylko byłam na zakupach z Anną i Anna mówi: ty, 5 euro za chleb? Ja dopiero tak spojrzałam, mówię, Chryste, faktycznie, 4,99 i tak prawdę powiedziawszy, ręka tak gdzie mi się cofnęła, ale potem sobie mówię, nie, właśnie kupię i zobaczę, co to jest za chleb za 5 euro. Wygląda bardzo ładnie, jest bardzo miękki, jest tutaj chyba mak, wydaje mi się, że to jest mak i słonecznik na pewno, a co w środku więcej jest, to nie wiem. Natomiast było napisane, że jest to chleb jogurtowy. Nie wiem, ale się przekonam. Długa droga przed nami. Mamy do przejechania 1100 km do tam w okolicy Warszawy, skąd odbieramy Przemka. Więc sporo drogi na jedzenie. Myślę, że dam radę sprawdzić, co to za chleb. Będzie czas, o to mi chodzi. W ogóle powiem Wam, że dzisiaj przeżyłam dość stresujący dla mnie moment, bo dzisiaj się uczyłam jeździć automatem. Ja raz w życiu tylko jechałam automatem i to przez Ełk nocą, jak Przemek kiedyś z wypożyczalni wypożyczył właśnie Skodę chyba, nie pamiętam, co to za Skoda była. Jakaś nowa taka, Octavia nowa chyba. Nie, nieistotne, w każdym bądź razie, jako że mam jechać z Anną drogę, wiecie, wspólnie będziemy się zmieniać, no to musiałam się nauczyć jeździć automatem, bo jedziemy automatem. I powiem Wam, że bardzo fajne doświadczenie. Jeździłam dzisiaj cały dzień, nie w tym sensie, że od rana do wieczora, tylko wszelką drogę, którą dzisiaj jeździłyśmy od sklepu do sklepu, przejechałam tym automatem i powiem Wam, że poza tym, że trzeba ciągle pamiętać o tej lewej nodze, żeby ją nie pchać gdzieś tam w pedały, tylko trzymać ciągle z boku. To jest fajnie, jest fajnie, sympatycznie, mam nadzieję, że będzie się dobrze jechało. Bardzo podoba mi się opcja tego automatycznego ręcznego, który się sam zaciąga i sam zwalnia po naciśnięciu pedała. Bardzo mi się to podoba, tego nigdy nie doświadczyłam i to jest bardzo fajne uczucie. Bardzo się tego bałam, nie tego ręcznego, tylko w ogóle jazdy automatem. Zawsze mówiłam, że nie jeżdżę popsutymi samochodami, które mają urwany jeden pedał. <laughs> Ale skoro życie postawiło przede mną takie wyzwanie, no to trzeba skorzystać. Zresztą kolejny samochód, który będziemy chcieli tutaj z Przemkiem kupić, to już na pewno będzie automat, bo teraz ciężko jest znaleźć nowy samochód bez automatycznej skrzyni biegów, więc trzeba się uczyć. Także takie doświadczenie mam już ze sobą. Było fajnie. No i jutro podejrzewam też będzie fajnie, pomijając pogodę, która w Polsce jest i jest przerażająca, śniegi, gołoledzie i takie inne rzeczy, no to mam nadzieję, że będzie dobrze. Trzymajcie kciuki, chociaż w momencie, w którym wy będziecie oglądać tego vloga, to ja już będę dawno w Polsce. No ale już teraz trzymajcie, tak wiecie, nie wirtualnie, jak to powiedzieć, z głębi serca wysyłam do Was przekaz w czasie rzeczywistym, żebyście teraz właśnie już zaczęły trzymać za nas kciuki. <laughs> Dobra, a jeszcze przed wyjazdem robię dzieciakom zapiekankę makaronową. Mama moja mówi, co nie zrobią sobie sami? Ja mówię, pewnie zrobią, ale ja chcę mieć czyste sumienie i na jutro obiad zostawiam. Strasznie prześwietlone jest to. O, teraz widać, jest zapiekanka. Jest to zapiekanka z mięsem mielonym i ze wszelkimi warzywkami, także myślę, że się najedzą. A ja się pakuję, myję głowę i widzimy się już po drodze do Ełku. No to do zobaczenia w drodze. A jeszcze taka szybka informacja. Jeżeli macie kogoś w domu, kto choruje na żołądek, nie może pić kawy właśnie ze względu na sensacje żołądkowe, a bardzo lubi kawę i nie chce się z nią rozstawać, to polecam z całego serca Ideę Cafe. Można kupić u nas na Allegro, jest w internecie dostępna. To jest kawa specjalna dla żołądkowców, także polecam z całego serca. To jest właśnie kupuję dla Przemka i nawet nigdy nie sprawdzałam, czy to jest arabika, czy co to jest. W ogóle nie jest napisane.
Niemniej jednak, jeżeli macie problemy żołądkowe albo macie kogoś, kto ma problemy żołądkowe, to Ideę Cafe bardzo serdecznie polecam. One są różne. Ja wzięłam tą, bo akurat ta była w miejscu, w którym kupowałam, ale wszystkie te kawy są dla żołądkowców. Polecam serdecznie. No nie mogę się doczytać, czy to jest arabika, czy nie. Dziwne. Pewnie gdzieś jest, tylko że ja tak na szybko nie mogę znaleźć. Także do zobaczenia w drodze. Dzień dobry! Witajcie z Polski! Witajcie z mojej starej kuchni. Ja właśnie robię, słuchajcie, kotlety mielone. I to robię kotlety mielone w garnku, ponieważ nie ma tu żadnej miski. Ale co zrobić? Nic, nic nie poradzę. Zanim je zacznę smażyć, to będę robiła sobie kawę w moim ukochanym ekspresie do kawy, który chyba pojedzie ze mną. Wiecie co? Miałam go nie zabierać. Mówię o tym DeLonghi. Miałam go nie zabierać z nadzieją, że kupię sobie nowy, lepszy ekspres. Poczekajcie, chwila. Ale tak powiedziałam sobie właściwie po co nowy? Po co lepszy? Jak ten działa? I to jest mój ukochany, ten, na który czekałam tyle, tyle lat, żeby kupić sobie ciśnieniowy ekspres, bo wiecie, nie było mnie na niego stać, więc kurde, po co mi nowy? Zabieram stary. Będę robiła sobie kawę. W ogóle myślałam, że wyczyściłam ekspres, ale nie wyczyściłam, także czy po porannej kawie o to mi chodzi. Więc zrobię sobie, wyczyszczę ekspres i wrócę do Was, bo chcę Wam pokazać, w jakim kubku będę piła kawę. Jest dzisiaj 29, tak, 29 listopada. Kupiłam kubki świąteczne w Home and You. Korzystając z tej promocji 1+1 kupiłam sobie zestaw dwóch kubków, a Przemkowi no gratis wyszedł kubek, także pokażę Wam te swoje. Jego pokażę Wam już w Polsce, w Niemczech, jak będę pokazywała Wam rzeczy, które w Polsce kupiłam, ale że koniecznie chciałam sobie zrobić kawę w tym nowym kubku, to pokażę Wam za chwilę, co to za kubek. Także zapraszam za chwilę. Ja idę szorować dyszę, bo nie dyszę, kolbę idę szorować, bo no po śniadaniu się nie umyła. Nie chciała sama. Także zapraszam za moment.
Nie ma to jak kawa z prawdziwego ciśnieniowego ekspresu. Kupiłam takie kubeczki. Jest nieduży, ale ja nie piję dużych kaw tak naprawdę. Jak będę chciała jakąś ogromną, to mam większe kubki. Mam ten wielki kubek z lakusiem, a ten, zobaczcie, jest przepiękny i jest z zielonym uszkiem i zieloną tutaj obwódką. No nie ma nic lepszego niż kawa z ciśnieniowego prawdziwego ekspresu. I zobaczcie, to był komplet. To były takie dwa kubeczki, znaczy to są dwa kubeczki i cena tego to jest 69,99, no ciul drogo, no ale to wychodzi po 35 zł za taki mały kubek, to jest jak zwykle, jeśli chodzi o Home and You, to jest horrendalna cena, ale to jest przepiękna porcelana, to ceramika, ale jest taki, no widać, że jest taki cacuśny, jest przepiękny. No i w sumie to, wiecie, no wychodzi trochę taniej, no bo ten Przemka kubek był za złotówkę. Ale ten jego kubek to jest tak ogromny, wiecie, on nigdy nie może kupić sobie normalnego kubka. Kupił sobie świąteczny kubek, ale tak ogromny, że jak spokojnie za dwa. <laughs> Więc śmieję się, że to 70 zł to na 4 kubki trzeba by było liczyć. Ale no, zobaczcie. Uważam, że jest przepiękny i cudownie będzie się prezentował na białym świątecznym obrusie. Brakuje mi tu jeszcze takiego złotego sznytu delikatnego, ale sam ten uważam jest też przepiękny. Podoba Wam się? Z jednej strony są jelonki a nie, to są inne jelonki, tu są sarenki. Tu są sarenki, a tu jest pan jeleń z panią sarną. Rodzinnie. Także ja smażę kotlety, piję kawkę i widzimy się już pewnie na imprezie. Zresztą ja nawet nie wiem, jak ja podzielę tego vloga, ale zapraszam Was. Tak, to powiem Wam jeszcze jedną rzecz, że Polska przywitała mnie średnio. Bardzo nieprzyjemne wydarzenie miałam dzisiaj. Po części jest to moja wina, po części... Czy winy mojej w tym nie ma? Taki zbieg okoliczności. Dobra, nie będę tutaj wymyślać, tylko powiem Wam wprost. Kupiłam piękną czerwoną satynową bluzkę w H&M, bo chciałam ją mieć na dzisiaj do spoden, do shortów takich skórzanych na imprezę. I miałam bardzo dużo rzeczy, bo robiłam zakupy dla siebie, dla Ani, dla Latify naszej. I przy kasie w Rossmannie po prostu położyłam ją i zaczęłam skanować. No i moją winą jest to, że ją zostawiłam tam. To bez wątpienia. Ale wróciłam za chwilę po tą bluzkę i wiecie, już jej nie było. Ktoś ją sobie Wziął po prostu. Bluzka była oczywiście nowa z metkami, nikt nie mógł sobie pomyśleć, że tam trafiła przypadkiem, ponieważ była to bluzka z H&M-u, to był sklep, to był Rossmann. Zresztą skąd by nie była ta bluzka, to nikomu nie mogło przyjść do głowy, że można sobie ją wziąć. Należało ją oddać do kasy, żeby ktoś przetrzymał. Wróciliśmy z Przemkiem tak szybko, jak tylko się dało, ale bluzki już nie było, także miłego noszenia dla tej osoby, która kupiła. Mam nadzieję, że będzie Ci się świetnie chodziło w mojej pięknej, wigilijnej bluzce imprezowej. No ale cóż, niesmak pozostał, pomimo tego, że część winy jest moja, to jednak bardzo, ale to bardzo wielki niesmak mi pozostał. No cóż, nie wypiję za zdrowie tej osoby, ale piję za Wasze zdrowie. Kaweczką.
안녕 나의 이름아 참 오랜만에 불러본다. Oh, it's been a while since I let you define who I wanted to be, who I wanted to be. 안녕 나의 이름아 참 오랜만에 불러본다. Oh, it's been a while since I let you define who I wanted to be, who I wanted to be. Longing to be someone I dreamt to be for the rest of my days to live. Striving to be someone I meant to be from the first time I wanted to live.